Jadąc ze Lwowa na Winniki, zatrzymałem się w dawnej miejscowości Laszki Murowane, świadczącą o Polsce, a dzisiaj Murowane. Był tutaj pałac, pokażę wam go. Pałac był na tyle niesamowity, że jego ściany miały 1,5 metrów. Tutaj widzimy kolumny. No, taka weranda, ganek. Wszystko już w ruinie, ktoś to podobno kupił. A tu jest jakiś gazon, który zrzucono. Murowane. Laszki Murowane. To zostało po tym pałacu. Pozdrawiam wszystkich i wędruję dalej.